Dzisiaj samotne polowanie na wielkiego pstrąga życiówkę. W ogóle cały mam przedział dla siebie. Ale biorą. Dobra, jestem już nad rzeką. Zacznę sobie od takiego robala, ale jest tak cholernie zimno, jest minus 4. No po prostu ciężko liczyć na tą rybę, ale zobaczymy. Pierwsza spinka pięknego pstrąga. Później widzę, że wychodzi mi kolejny. Nie może zawalić w to. No i w końcu po paru kolejnych rzutach jest nowa życióweczka. Od zera 34 cm, więc 4 cm pobita życiówka. No, tak mi uciekł. 34 cm, nowa życióweczka sobie odpływa. No co za dzień, nie wierzę. Kolejny piękny pstrąg. Jestem niecałą godzinę nad wodą. Biała tanta, ten już będzie miał pod 40. Ale piękna ryba. Co za dzień, po prostu drugi pstrąg, niecała godzina łowienia. Zobaczcie, jak lekko wpięty, ale jaki piękny. Kolejna życiówka. 40 cm. Piękny pstrąg. Jak sobie już ucieka. Poszedł. Jestem godzinę nad wodą, jestem po prostu tak zadowolony. Podbierak mi zdrętwiał, jest tak zimno. To się po prostu nie dzieje naprawdę. Trzeci lipień w życiu. Jak ja łowię te ryby? Ja nie mam pojęcia, co to jest za dzień. Lipień na tantę, trzeci w życiu. Nie wiem, z 32, 33 nie będę już mierzyć. To jest po prostu niemożliwe, co się dzieje w tym dniu, ale piękna ryba, niech se wraca. Poszedł. No niestety przestały ryby współpracować, ale ja tak naprawdę już dzisiaj nic więcej nie potrzebuję. Teraz sobie zmienię na coś innego, chyba na tego robaczka, co wcześniej próbowałem. Została mi z godzinka łowienia, bo jest strasznie zimno, wracam o 12. Zobaczcie to. Pierwszy rzut na różową tantę, jak zassał ją. Taki, nie wiem, z 25, 27. Dobra, kończę tą niesamowitą wyprawę.